Dzień dobry, dzień dobry. Czy mnie słychać? Ała. Czy mnie słychać? Mam nadzieję. Bo mm, wezmę wam włączę czat, żebyście mogli pisać. Zapraszam. Osoby. Mhm. Zapraszam. Lewa. Jest taki luźny live. Żeby nieco. Nie co. O. Nie, muszę widzieć was na czacie. Tego. Pet me. Wiesz, tylko mi się nie ruszaj. O. La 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 la. La la la. O. No to chcesz. Chcesz się ze mną tradować, no co? O co? Ej, ale czemu ja nie mogę na to klikać? I to jest właśnie mi smutne bardzo. Bardzo mi smutne i nie mogę zobaczyć, jaką to ma rangę. I co za co? Co mi to wszystko da z tego? Wierzę, że mi da. From. Boże, jak się pytałem? Bo to jest from, to jest... Mhm. Czekaj, bo muszę zapisać. Four. Four? Ile on tego będzie dawał? No. A o co mu chodzi? Nie wiem, dam mu to. O co typie chodzi? Nie wiem pojęcia. Please add more. Boże. Nie, nie dam ci więcej. Wystarczy mi. Dobra, to spadaj.
Dobra. Biorę to. Ła. Ej, dobra, skoro to są takie nudy, to zaraz wezmę kogoś i... Mm. Ej, dobra, bo nikogo nie ma na live, nudny chyba ten live. Mm, a jak coś możecie, to napiszcie na czacie, bo mi się mega nudzi. Jeśli cokolwiek, nie. Proszę, bo są dwie osoby. No napiszcie coś. Jeśli mnie słychać. Dobra, ja kończę ten live.